Witam. Dzisiaj chciałem pokazać ciekawego grzybka jadalnego, więc dzisiaj będzie zbiór. Jest to żagiew łuskowata, grzyb jadalny, nadrzewny. Trudno do pomylenia z innym. My go tutaj po prostu postaramy się wykroić jak najwięcej. Zbiera się młode owocniki, więc ten będzie idealny. Wykroimy go tutaj jak najbliżej. Proszę zobaczyć, jak wygląda taka żagiew łuskowata. Te kapelusze potem rozrastają się naprawdę dużych rozmiarów. Jak jest mały, no to nie jest, to właśnie wygląda w ten sposób. Jeszcze małe owocniki. Ten jest fajny, bo mięciutki. Zapach, bym powiedział, taki ogórkowy. Jak ogórek zielony. Taki ma zapach teraz. Dzisiaj spróbujemy na masło rzucić i spróbujemy smaku. Nie jadłem, co prawda, widziałem w tamtym roku, ale już takie duże. Takiej małej nie widziałem. Te duże są ponoć łykowate. Szkoda mi było brać, żeby wyrzucić. A młody wezmę, spróbuję, jak wygląda. Żagiew łuskowata, więc jeżeli ktoś spotka, miałby ochotę spróbować, śmiało można wziąć i się nim może nie najeść, ale podegustować takie grzybki. Żagiew łuskowata. Pozdrawiam wszystkich. Idę szukać dalej czegoś ciekawego.